Witam Was bardzo serdecznie w ten niedzielny poranek. Chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić słowem na temat dziedzictwa, na temat bycia dziedzicem, takim spadkobiercą, takim kimś, kto został obdarowany jakimś dziedzictwem. Często słychać wśród chrześcijan, szczególnie ostatnio, ja z tym się spotykam bardzo często, takie wyznania: jestem synem, jestem córką, jestem synem, jestem córką, jestem księciem, jestem księżniczką, jestem synem króla, jestem córką króla. Również wierzący, ci sami wierzący, mówiąc o sobie, że są synami, córkami, mówią o Bogu Ojcze. Niektórzy nawet jeszcze bardziej intymnie się do Niego zwracają, mówiąc do Niego tatusiu, tatusiu, który jesteś w niebie. Wiecie, to właśnie podkreślanie tej pewnej relacji ojcowskiej i relacji takiej syn-córka do Boga, ono ma podkreślić, tak mi się wydaje, w pewnym sensie taką intymność i bliskość tego, kto tak w taki sposób wyznaje. Natomiast ja chciałbym dzisiaj troszeczkę na co innego zwrócić wam uwagę w tej relacji syn-córka, a nasz ojciec, tatuś w niebie. Na dziedzictwo i na bycie dziedzicem. Żebyśmy nie zapominali o tym, że to, że jesteśmy synami, córkami, to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, to tak naprawdę świadczy o pewnym, pewnej bliskości z Bogiem, pewnej szczególnej relacji, jaką mamy z Nim, ale również świadczy o pewnym bardzo ważnym aspekcie tej relacji, o tym, że jest dziedzictwo. Że Bóg w Chrystusie Jezusie przygotował nam niesamowite dziedzictwo. Jezus zostawił nam takie dziedzictwo, którego nikt przed Nim, ani nikt po Nim nam nie zostawi. Zostawił nam taką fortunę, w cudzysłowie mówię, taką fortunę, której nikt przed Nim i nikt po Nim nie zostawi. Zostawił nam coś niezwykłego, niesamowitego, bezcennego, coś, o czym nie możemy zapominać. Coś, z czym musimy się w pewnym sensie zmierzyć, coś, co musimy przyjąć i coś, z czego musimy, powinniśmy korzystać. W tej relacji syn, córka, nasz tatuś w niebie, pamiętajmy o tym, że tak bardzo ważne jest to, czy jesteś synem, córką, ale również czy jesteś dziedzicem. Dziedzicem tego, co Bóg ci przygotował. Słowo dziedzic w języku hebrajskim oznacza albo bierze się od czasownika trzymać. Dziedzic to ktoś, kto coś trzyma. W Grece oznacza to mniej więcej ten, kto otrzymał dany mu przydział. Coś, co mu się w jakimś pewnym sensie należało. Być dziedzicem znaczy objąć dziedzictwo w posiadanie. Wziąć to, co Bóg dla mnie przygotował. Stać się, stać się tego właścicielem, stać się tego udziałowcem. Dziedzictwo to własność, mienie, majątek, spadek i dział. Tak to było opisane w języku hebrajskim. Natomiast w Grece oznacza to coś, co otrzymaliśmy na drodze dziedziczenia. Czyli jesteśmy dziedzicami i otrzymaliśmy od Boga pewne dziedzictwo. Słowo Boże mówi o tym, że to Boże dziedzictwo jest czymś niezwykłym, wspaniałym, fascynującym, niesamowitym, cudownym, godnym podziwu. Nie wiem, co tam jeszcze, jakie jeszcze rzeczy u, u, użyć, ale jest to coś, coś niesamowitego. Ale kiedy byśmy sobie zrobili takie studium biblijne dotyczące tego, czym jest dziedzictwo, to, to jest wiele fragmentów w Bożym Słowie, które nam mówią, czym jest dziedzictwo. W skład tego dziedzictwa wchodzi życie wieczne, zbawienie. W skład tego dziedzictwa wchodzi udział w królestwie. Jezus mówi o tym, że Jego dziedzice będą mieli udział w królestwie. Nie tylko w tym królestwie, które będzie tym królestwem wiekuistym, tym królestwem niebiańskim. Ale Bóg mówi nam również o tym, że mamy udział w królestwie Bożym, który jest pośród nas. I Bóg chce, Jezus chce, dając Tobie to dziedzictwo, którym jest również Królestwo Boże, abyś Ty miał udział w rzeczywistości Królestwa Bożego już teraz. Abyś Ty korzystał z tego wszystkiego, co ma dla Ciebie Bóg w tym królestwie przygotowane, żebyś Ty mógł, to, mógł z tego korzystać, mógł tym żyć, mogło to w Twoim życiu funkcjonować i żebyś mógł się tym wszystkim w sposób niesamowity na Bożą chwałę cieszyć. Cieszyć. Czym jeszcze jest, czym jeszcze jest dziedzictwo? Ano, dziedzic, dziedzic, w skład dziedzictwa wchodzą Boże obietnice, które się wszystkie w Chrystusie Jezusie ziściły, ale te, myślę, że też te Boże obietnice, które Bóg nam dał. Bóg daje ci obietnice, Bóg ci obieca pewne rzeczy i to też jest w pewnym sensie rodzaj, część tego dziedzictwa, które mamy. Mamy również niesamowitą pewność przez wiarę w to, że Bóg te obietnice, które otrzymaliśmy, wypełni. Że On je wypełni, ponieważ On jest prawdomówny, ponieważ On jest wiarygodny. Boże Słowo mówi również o tym, że, że w skład dziedzictwa wchodzi Boże błogosławieństwo, że w skład, w skład dziedzictwa wchodzi również ziemia. Trudno powiedzieć, co, to, co ma na myśli, co miał na myśli Jezus, mówiąc o tym, że, że dla tych, którzy będą, są błogosławieni w Chrystusie, jest również przygotowana ziemia.
Kim jest osoba, która, o której można powiedzieć, że jest synem, córką, ale która też również jest dziedzicem? Jak, czym ona się charakteryzuje? Jaka jest jej postawa? Jakie powinno być jej zachowanie? Jakie są jej priorytety, sposób myślenia, działania? Jakie są jej motywacje? Jest zapewne bardzo wiele takich postaci, które moglibyśmy dzisiaj wziąć i powiedzieć na taką tak zwaną tapetę i powiedzieć, o, to jest dla mnie przykład człowieka, o którym można powiedzieć, że był, żył w mentalności dziedzica. Jest bardzo wiele pewnie takich, takich ludzi, pewnie wam teraz te osoby przychodzą na myśl i to są pewnie osoby, o których warto by powiedzieć, które warto by sobie w jakiś sposób scharakteryzować, żeby sobie przypomnieć, kim jest ktoś, kto jest, ma mentalność, kto żyje w kulturze dziedzictwa, dziedziczenia i który jest dziedzicem, który bierze dziedzictwo. Ale ja pozwolę sobie dzisiaj, słuchajcie, yy, zwrócić waszą uwagę i przypomnieć o takiej jednej postaci. O tej postaci nie wspomina Nowy Testament. To jest postać ze Starego Testamentu, ale kiedy zacząłem czytać o nim i o tym, co się działo podczas jego życia w Izraelu, stwierdziłem, że to jest klasyczny, taki rasowy model dziedzica. Pomyślałem sobie, że przypomnimy sobie dzisiaj o tej postaci. Wiecie na pewno, kto to jest. To jest Kaleb. To jest Kaleb. Kaleb. To był fighter. To był gość. Wiecie, ten gość mi normalnie zaimponował. Ja jestem zachwycony tą postacią. Zastanawiam się, co jest, co, jaki niesamowity facet był z tego Kaleba i jakim niesamowitym gościem był ten człowiek. I chciałbym wam dzisiaj coś na temat Kaleba powiedzieć. Wiemy o tym, że Stary Testament jest zapowiedzią tego, co działo się w Nowym Testamencie. Cały, cały, cały Stary Testament został przygotowany jako cień, zapowiedź czegoś, co stało się w Nowym Testamencie. Cały Stary Testament wskazywał na Jezusa. Cały, cały Stary Testament wskazywał na Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie, na Ducha Świętego, który miał przyjść. I myślę sobie tak, że dzisiaj możemy sobie sięgać do tego Starego Testamentu i wybierać te właśnie niesamowite mądrości, te niesamowite przykłady wiary, tych niesamowitych ludzi, które mogą być dla nas dzisiaj przykładami. Kaleb jest takim przykładem dla mnie osobiście i myślę, że zdołam was przekonać, że Duch Święty zdołał was przekonać o tym, że ten człowiek naprawdę był dziedzicem Pana. Że on naprawdę doświadczył czegoś niesamowitego, jeśli chodzi o swoją relację z Bogiem. Kiedy Izrael wszedł do Kanaanu, słowo dziedzictwo było chyba najbardziej popularnym wyrażeniem używanym wówczas między Izraelitami. Wiecie, jak się czyta te księgi, które mówią o tym, to tak naprawdę słowo dziedzictwo jest, jest słowem najczęściej używanym przez autor, natchnionych autorów tych ksiąg. Myślę sobie tak, że przez kilka rozdziałów, kiedy czytamy na przykład Księgę Jozuego, kilka rozdziałów poświęconych jest y, słowu dziedzictwo i temu wszystkiemu, co jest związane z dziedzictwem, czyli jest wymienione pokolenie, I jest ilość miast, wsi i pól, które temu pokoleniu zostały przypisane jako dziedzictwo, które dał im Bóg Jahwe w Kanaanie. I oczywiście nie będę się silił na, na czytanie tych fragmentów, ponieważ niektóre, niektóre nazwy tych miast są takie, że byśmy mieli tutaj duży problem, żeby je zaabsorbować, a ja żebym je mógł je, mógł je wymienić. Także pozwólcie, że uwierzcie sobie, że, że tak jest i weźcie, weźcie sobie księgę Jozuego i tam przeczytajcie. Tam są niesamowite, yy, niesamowite takie wyliczanki, yy, podczas których jest wyliczone, dokładnie opisane, co komu się należało. Kaleb po raz pierwszy wyłania się na arenę historii, kiedy Mojżesz na polecenie Boga Jahwe wysyła zwiad do Kanaanu. Pamiętacie tą historię? Pan postanowił, żeby wysłać zwiad dwunastu zwiadowców, szpiegów, którzy mieli być naczelnikami, książętami poszczególnych dwunastu rodów, rodzin, plemion izraelskich. Miało wyjść do Kanaanu i miało sprawdzić, co to jest za kraj. I Kaleb po raz pierwszy tam się, tam się pojawia. Kaleb, syn Jefunnego z pokolenia Lewiego. Dobrze z tego, co pamiętam, Lewi? Nikt mnie nie poprawia. Wierzycie na słowo. Ale tak, chyba z pokolenia Lewi, przepraszam, z pokolenia Judy. Widzicie? Jest. Myślałem, wiedziałem, że coś jest tak. Z pokolenia Judy. Z pokolenia Judy Kaleb wychodzi razem z tymi jedenastoma innymi, między nimi jest również Jozue i sprawdzają ziemię. Przez czterdzieści dni chodzą, sprawdzają, yy, szpiegują, yy, gdzieś tam szukają, oceniają i tak dalej, i tak dalej. I Kaleb się pojawia i wiecie, po raz, kiedy pojawia się po raz pierwszy, od razu widzimy różnicę, od razu widzimy różnicę, jaka, jaka jest pomiędzy ludźmi, jak Kaleb i Jozue, którzy są dziedzicami, a pozostałymi członkami Izraela. Pozostałymi członkami również starszyzny Izraela. Pozwólcie, że przeczytamy sobie ten fragment, może nie cały, ale ja będę go cytował tutaj teraz. To jest Księga Liczb, trzynasty rozdział. Kiedy dwunastu przywódców z każdego pokolenia z pustyni Paran wyrusza w kierunku Kanaanu, aby zbadać, ten, jaki jest ten kraj, jak już powiedziałem, idzie z nimi Kaleb z pokolenia Judy. I w trzynastym rozdziale, w szóstym wierszu jest napisane: poszli i starannie oglądnęli cały kraj od pustyni Synaj aż do Rechob leżącego na drodze do Hamat. Po czterdziestu dniach wrócili z rozpoznania kraju i złożyli sprawę ze swojej wyprawy i pokazali im przyniesione owoce ziemi.
Co mówili ci zwiadowcy? Mówili tak, to rzeczywiście jest kraj mlekiem i miodem płynący. Ale również mówili coś jeszcze innego. Ale ten naród, który tam mieszka, jest potężny, a miasta są dobrze obwarowane i bardzo wielkie. Kochani, mamy pewną relację. To jest świetny, wspaniały kraj, ale są tam miasta obwarowane i są tam dobrze zorganizowane, liczne narody. Co, co zaczyna się dziać? Zaczyna się dziać coś niezwykłego, ponieważ wtedy zaczyna się totalny bunt, szemranie, narzekanie i uderzenie w autorytet Mojżesza. Lud, który coś takiego usłyszał, wystarczyło tylko to jedno zdanie, że jest to jest tam silny naród, miasta są mocno obwarowane, co z tego, że ten kraj jest mlekiem i miodem płynący, to przestało już mieć jakiekolwiek znaczenie. Zaczęło, miało, zaczęło mieć znaczenie to, że jest tam jakiś problem, że jest tam naród, który tam zamieszkuje i są warowne miasta. I wtedy Kaleb, jest napisane, dalej czytamy, polecił ludowi, aby zaprzestali narzekań na Mojżesza i powiedział. Kaleb, patrzcie, ten, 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 to, ta mentalność dziedzica. Wstańmy i uderzmy na ten kraj, którym możemy zawładnąć. Dalej czytamy znowu o tych, którzy nie mieli mentalności dziedziców. Ale ci, którzy z nim byli, czyli tych dziesięciu pozostałych zwiadowców, powiedzieli, że nie możemy tego zrobić, ponieważ... I tu zaczęła się, słuchajcie, tu zaczęła się pewna taka, yy, takie fabularyzowanie tego, co stało się przez, co działo się przez czterdzieści dni podczas tego zwiadu w ziemi Kanaan. Ci dziesięciu, tych dziesięciu pozostałych zwiadowców zaczęło mówić, ten lud jest silniejszy od nas. Dalej, to kraj, który pożera swoich mieszkańców. Dalej mówili, tam są ludzie wysokiego wzrostu. Dalej mówili, tam są olbrzymi, olbrzymy potomkowie Anaka, pochodzący z owej rasy olbrzymów. W porównaniu z nimi my sami w naszych oczach i według, według ich oceny byliśmy jak szarańcza. Jest napisane później w czternastym rozdziale Księgi Liczb, że wszyscy zgromadzeni podnieśli głos, wołając donośnie i lamentując przez całą noc. Szemrali przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi. Generalnie, wiecie, zaczęli mówić o tym, że dobrze, żeby wyszli do Egiptu, dobrze, żeby wrócić do Egiptu, może żebyśmy sobie znaleźli innych przywódców, że wszystko tak naprawdę nie jest tak, jak oni sobie to wyobrażali. Zobaczcie, rysuje się, rysują się dwie mentalności. Jest dwóch ludzi, Kaleb i Jozue, i pozostali, tak, tak, tak naprawdę wszyscy członkowie narodu izraelskiego, którzy nie mieli mentalności dziedziców. I jak wiecie, nie weszli do Kanaanu. Dziedzictwo nie stało się ich udziałem. To, co Bóg im przygotował, nie stało się ich udziałem.
Kiedy oni zaczęli szemrać, zaczęli mówić o tym, że chcą wrócić do, do Egiptu, Mojżesz i Aaron padli na twarze przed całym zgromadzeniem, a Jozue i Kaleb rozdarli szaty i zaczęli mówić: jeżeli Jahwe okaże nam łaskawość, to wprowadzi nas do, do tego kraju. Nie buntujcie się przeciwko Jahwe. Nie bójcie się. Jahwe jest naszą obroną. Dwóch dziedziców mówi takie słowa. A lud chciał ich ukamienować, ale objawiła się chwała Jahwe nad namiotem spotkania. Potem pamiętacie na pewno, że Bóg powiedział, że to pokolenie wejdzie do ziemi Kanaan. Że to pokolenie, które tak zareagowało na tą relację, sprzeczną relację tych dwunastu zwiadowców. Dwóch mówiło, zaatakujmy ten naród, ten, ten kraj, zdobędziemy go. To byli ludzie, którzy odziedziczyli Kanaan i tych dziesięciu pozostałych, którzy znaleźli posłuch, że ten kraj jest nie do zdobycia, że tam są olbrzymy, że ten kraj pożera swoich mieszkańców i tak dalej, i tak dalej. Potem, kiedy czytam o Kalebie, dochodzi do nas takie jedno wydarzenie, które moim zdaniem też było niesamowicie pokazało historię Kaleba i jego mentalność. Jakbyśmy mogli sobie otworzyć Księga Jozuego, czternasty rozdział, od sześć do piętnastu. Tam jest taka wspaniała historia, która pokazuje, czym charakteryzował się Kaleb, który miał mentalność, mentalność dziedzica. Ja może przeczytam. Wtedy synowie Judy przyszli do Jozuego w Gilgal, a Kenizyta Kaleb, syn Jefunnego, rzekł do niego: Ty wiesz, co Pan powiedział do Mojżesza, męża Bożego, o mnie i o tobie w Kadesz Barnea. Czterdzieści lat miałem, gdy Mojżesz, sługa Pana, wysłał mnie z Kadesz Barnea, abym zbadał kraj i przyniosłem mu wiadomości zgodnie z moim sumieniem. A gdy moi bracia, którzy wyruszyli ze mną, przerazili serca, serce ludu, ja poszedłem całkowicie za Panem, Bogiem moim. Owego dnia Mojżesz przysiągł, na pewno ziemia, na której stanęła twoja noga, przypadnie tobie i potomkom twoim w wiecznym dziedzictwie, ponieważ byłeś wierny Panu, Bogu mojemu. I teraz patrz, Pan zachował mnie przy życiu. Jak przyrzekł, już czterdzieści pięć lat minęło, jak Pan oświadczył to Mojżeszowi, gdy Izrael wędrował wtedy przez pustynię. Obecnie mam osiemdziesiąt pięć lat. Lecz jeszcze je, dziś jestem silny jak w owym dniu, gdy mnie Mojżesz wysłał.
Jak dawniej, tak i dzisiaj mam tę samą siłę, aby walczyć, aby wyruszyć naprzód lub wrócić. Daj mi więc tę górę, którą Pan przyrzekł mi owego dnia. Ty sam słyszałeś w owym dniu, że Anakici tam mieszkają, a miasta są wielkie i umocnione. Jeśli Pan jest ze mną, zdobędę je, jak mi to Pan przyrzekł. Jozue pobłogosławił Kaleba, syna Jefunego, i dał mu w dziedzictwo Hebron. Dlatego należy Hebron jako dziedzictwo do Kaleba, syna Jefunnego, Kenizyty, aż do dnia dzisiejszego, bo poszedł on całkowicie za Panem, Bogiem Izraela. Hebron miał pierwotnie nazwę Kirjat Arba. Arba był największym mężem pośród Anakitów, a kraj zaznał pokoju od wojny. Zobaczcie, Kaleb prezentuje tu niesamowitą, wspaniałą mentalność zwycięzcy dziedzica. Pokazuje, kim jest, mając osiemdziesiąt pięć lat. Dowiadujemy się, że przedstawił on jak najprawdziwsze sprawozdanie. Tam jest napisane sprawozdanie zgodne z własnym moim sumieniem. Kiedy inni szerzyli niepokój, Kaleb szedł wiernie za Jahwe. Kaleb otrzymał dziedzictwo na wieki. Dowiadujemy się, że Kaleb trzymał się zawsze wiernie Jahwe, swojego Boga. Okazuje się, że Kaleb, mając osiemdziesiąt pięć lat, mógł stawać do walki, wyruszać na dalekie wyprawy i z nich wracać. Okazuje się, że Jozue z polecenia Jahwe dał Kalebowi Hebron, gdyż on był całkowicie wierny Jahwe, Bogu Izraela. Księga Jozuego w dalszych rozdziałach donosi, że Kaleb otrzymał to miasto Hebron, które było własnością Arby, syna Anaka. Ale pamiętajcie, przypomnijcie sobie, jak, jak tych dziesięciu, dziesięciu zwiadowców, o czym oni mówili, że Anak i jego potomkowie to byli, to byli kto? Olbrzymy. I okazuje się, że Kaleb poradził sobie z tymi, w cudzysłowie, olbrzymami. Okazuje się, że Kaleb nie patrzył na siebie jak na szarańczę względem tych ludzi. Kaleb poradził sobie z olbrzymami z góry Hebron i wziął w dziedzictwo to, co się jemu należało. Co jeszcze Biblia mówi o Kalebie? W kilku innych fragmentach, między innymi w fragmencie z Powtórzonego Prawa, jest, jest mowa o tym, że Bóg mówi o Kalebie i Jozuem, że przestrzegali wiernie nakazów Jahwe. W Księdze Machabejskiej, w drugim rozdziale, pięćdziesiątym szóstym wierszu, Matatiasz kapłan, przywódca powstania Machabeuszy, mówi o tym, że Kaleb był świadkiem prawdy.
Że Kaleb wyznał tą prawdę przed ludem i Kaleb za to do, y, otrzymał cząstkę dziedzictwa w kraju Kanaan. Jeszcze jeden jest fragment w Biblii, w którym, w którym natchniony autor wspomina o, o Kalebie. To fragment z Księgi Mądrości Syracha, byśmy też mogli puścić, czterdziesty szósty rozdział od siedem do dziesięciu. Tam jest mowa o Kalebie. I dlatego jeszcze, że Panu były, były, był doskonale posłuszny, za dni Mojżesza okazał swą, swą dobroć on i Kaleb, syn Jefunnego. Przez to, że stanęli przeciw zgromadzeniu, powstrzymali lud przed grzechami i uspokoili niegodziwe szemranie. Oni dwaj tylko ocaleli z sześciuset tysięcy pieszych i zostali wprowadzeni do dziedzictwa, do ziemi opływającej w mleko i miód. Pan dał Kalebowi siły, które aż do starości z nim pozostały. Mógł bowiem wstąpić na góry kraju, gdzie jego potomstwo otrzymało dziedzictwo. Także widzieli wszyscy synowie Izraela, iż dobrze być Panu posłusznym. Chciałem podsumować. Podsumować Kaleba jako przykład człowieka o mentalności dziedzica. Kaleb znał swoje dziedzictwo. Przeszedł je wzdłuż i wszerz. Podczas tych czterdziestu dni Kaleb poznał swoje dziedzictwo. Przeszedł dokładnie, poznał każdą drogę, każdy, w cudzysłowie, kamień, każdą wieś, każde miasto. On obszedł swoje dziedzictwo, znał je. Wiedział, czym jest to dziedzictwo, o które miał zawalczyć. Kaleb trzymał się prawdy o Kanaanie jako najwspanialszym miejscu dla niego. On nie dał się przekupić, może Babilon jest ładniejszy, a może Grecja, a może Egipt. Kochani, my tak samo musimy mieć jakąś ta, taką świadomość, że ludzie, którzy mają, y, mają mentalność dziedziców, nie mogą dać, dać się przekupić temu światu. Że moje dziedzictwo, to Królestwo Boże, do którego Bóg mnie powołuje, jest gorsze od tego, co pro- proponuje mi ten świat. Kaleb nie sprzeniewierzył się swojemu dziedzictwu. Kaleb nie konfabuluje, nie kłamie i nie manipuluje, mówiąc o swoim dziedzictwie. On mówi o nim prawdę. Kaleb bardzo chce o nie walczyć. Dziedzic chce walczyć o swoje dziedzictwo. Dziedzic chce się wybrać na wojnę o swoje dziedzictwo. Bo być może ktoś ci je ukradł, ktoś ci je zabrał, może ktoś ci je nieprawnie zawłaszczył, ono się tobie należy. I ty musisz wyruszyć na wojnę o swoje dziedzictwo, o to, co jest twoją własnością.
Kaleb był gotowy na tą walkę. Kaleb wiedział o tym, że idąc na wojnę o swoje dziedzictwo, musi liczyć na łaskawość Pana. Nie chodzi o to, żebyśmy toczyli jakieś prywatne wojny o to, co nam się należy w Panu, w Panu Jezusie. Ale chodzi o to, abyśmy byli skoncentrowani na Nim i liczyli na Jego łaskawość. Bardzo ważne jest to, abyśmy wiedzieli, że, że dziedzic nie szemrze, nie narzeka, nie panikuje, nie lamentuje, ale również nie rozczula się nad sobą, kiedy pojawiają się przeszkody, kiedy nie idzie po jego myśli, kiedy nie dzieje się tak, jakby chciał. Tylko staje do walki mężnie, cierpliwie i wytrwale. Dziedzic nie boi się. Nie ma w nim strachu. Nie daje się przestraszyć jakimś przeciwnościom, jakimś przeszkodom, które stoją na drodze do tego, aby wziąć dziedzictwo. Dziedzic jest w stanie postawić się wszystkim. Wszystkim. Może stanąć w dwójkę wobec wielkiego narodu i powiedzieć, że to nie jest prawda, że Bóg jest z nami i damy radę. Dziedzic wierzy w Boże obietnice. Wierzy w to, że Bóg jest w stanie pokonać każdą przeszkodę. Wiecie, tak sobie